Witajcie moi drodzy. Jakiś czas nie było filmu. Powiem Wam, że tyle mam pracy, że naprawdę nie wyrabiam. Montujemy coraz więcej magazynów po prostu i nie ma kiedy się nawet wziąć za to nagrywanie. Ale znalazłem chwilę, dlatego że dostałem bardzo fajne rozwiązanie. Chciałem je Wam dzisiaj pokazać. Być może się zastanawiacie, co to jest takiego i co zaraz wyskoczy z tego opakowania tutaj, bo tu widzicie kabelek i tak dalej. To powiem Wam, że nic z tego nie wyskoczy. Natomiast otworzę to, zdejmę te woreczki i pokażę Wam, co to jest takiego. W opakowaniu mamy oczywiście tutaj instrukcje i kołeczki do mocowania na ścianie. Ja sobie to tutaj odłożę. A tutaj, moi drodzy, mamy, zobaczcie, taką malutką, przenośną ładowarkę samochodową, jednofazową marki DAOLAR. Będę chciał ją wytestować, zobaczyć, jak przy jej pomocy ładuje się mój samochód, jakie osiąga parametry, jaką szybkość ładowania. Biorąc pod uwagę, że jest to jedna faza, to prawdopodobnie będzie to maksymalnie 3,5 kW. Ale sprawdzimy i zweryfikujemy to. Ładowarka jest bardzo fajnie, widzę, wykonana. Tak dosyć, powiedziałbym, profesjonalnie, tak? Ładna obudowa. Widać, że fajny wyświetlacz. Zaraz zdejmę pozostałe elementy z tej ładowarki, znaczy w sensie te zabezpieczenia, woreczki wszystkie, bo inaczej nie będziemy mogli tego wytestować. Popakowane, patrzcie, normalna wtyczka do gniazdka 230 V, czyli jeżeli ktoś z Was ma auto elektryczne lub planuje zakup samochodu elektrycznego, a nie ma złącza siłowego albo obawia się, że nie będzie miał jak ładować takiego samochodu, to jest to idealne rozwiązanie właśnie. Zwykłe gniazdko, 16 amperów, powinno dać bez problemu radę, ale tak jak mówię, zweryfikujemy to. Ja sobie teraz jeszcze tu odwinę wtyczkę, którą podłączamy do samochodu i zobaczcie, to złącze, ta wtyczka tutaj, to jest typowa wtyczka Type 2, może tak, żeby było dobrze widać, czyli wtyczka do prądu przemiennego, bo takim też prądem ładujemy ten samochód, jeżeli jesteśmy w domu i nie mamy jakiejś szybkiej ładowarki prądu stałego, czyli DC, więc prąd przemienny AC będziemy mogli podłączyć. Tu jest spięte wszystko, widzę, razem z takimi tasiemkami, żeby nam się to nie rozleciało, więc już to sobie też porozpinam, bo ten kabel muszę sobie rozwinąć.
I jak go rozwinę, to podłączymy go sobie do gniazda, po czym wepniemy do samochodu i zobaczymy, czy coś się na ładowarce pojawi, co się pojawi i czy osiągniemy od razu ładowanie, czy trzeba też coś poustawiać. Powiem Wam, że według parametrów, które tutaj są podane z tyłu na tej ładowarce, mamy właśnie 16 amperów, do 240 V może przyjmować, czyli to też widzę, że no, pewnie producent toleruje nieco więcej, ale trzeba uważać, ponieważ no, wiecie, że w niektórych przypadkach w sieci publicznej, czy też jak macie fotowoltaikę, to napięcie potrafi wynosić 253 V, a nawet więcej. I to już może być niebezpieczne dla tej ładowarki. Być może ona tego nie będzie tolerowała, także przed tym też przestrzegam. Stąd też przy okazji oczywiście powiem, że no jak jest magazyn energii, to można to napięcie stabilizować i wtedy takie sytuacje nie będą występowały i spokojnie będzie można z takiego sprzętu korzystać bez obawy, że on się może uszkodzić. A jak wiemy, sieć energetyczna nierzadko spowodowała problemy z naszymi urządzeniami, które mamy w domach. Widzę, że tu jest podana informacja, że jeżeli podłączymy do zasilania, mamy taką kontrolkę i teraz jeżeli ona świeci na zielono, to znaczy, że jest to podłączone urządzenie. Jeżeli będzie to migające, tak jakby przejściowo, tak czy powoli, to wtedy jest faza ładowania, a jeżeli będzie w sposób ciągły też świeciło, czyli tak samo jak na początku, a jest podłączone, to znaczyłoby, że samochód się naładował. No i cóż, jest tu instrukcja obsługi również z tyłu, co wykonywać po kolei, krok po kroku, jak podłączać, jak dbać o bezpieczeństwo, bo to jest też bardzo istotne. Ładowarka ma jakby klasę bezpieczeństwa IP66, czyli jest urządzeniem, które może pracować na zewnątrz. Nawet jeżeli tutaj pada deszcz, to nic się nie powinno stać, nie nadaje się to do zanurzania w wodzie na jakiejś tam dużej głębokości, prawda? Natomiast, więc to nurkować nie może. Natomiast tak normalnie w sposób jakby do tego przeznaczony do ładowania jak najbardziej się nadaje. W związku z czym teraz ja sobie to podłączę, podłączymy do samochodu, po czym pokażę Wam, co na tym wyświetlaczu się na tej ładowarce pojawiło i czy auto się ładuje i z jaką mocą. Proszę, abyście sekundkę poczekali. I słuchajcie, ładowareczka po wpięciu, jak widzicie, zaświeciła ładnie na zielono. Po podłączeniu wtyczki zaczęła tutaj migać do nas takim bardzo przyjemnym odcieniem właśnie zielonego koloru. Natomiast na wyświetlaczu tej ładowarki widzimy temperaturę 18-19 stopni. Oczywiście, że jest uziemienie. Od jednej minuty ładowarka pracuje. Mamy 226 V.
i 0,5 ampera. Na chwilę obecną jeszcze do samochodu nic tutaj widzę nie trafiło. Przynajmniej ona jeszcze tego nie pokazuje. Nie wiem, czy trzeba nacisnąć ten przycisk do ładowania. Być może tak właśnie trzeba zrobić. Dlatego przejdę teraz do samochodu, zobaczymy, czy tam jest jakaś informacja o ładowaniu. Po czym tu wrócę, jeżeli nie będzie, to oczywiście naciśnijmy ten przycisk i zobaczymy, czy w tym momencie odbywa się ładowanie.
I słuchajcie, w tej chwili, jak widzicie, już mam samochód naładowany na 96%, pół kilowata tu widzę, pokazuje w tej chwili, ale auto było otwarte, więc to jest taka sytuacja, kiedy możemy zwolnić wtyczkę przy niewielkim prądzie i w tej chwili już się, taki czas trwa do 15 sekund, po czym ładowarka znowu wchodzi w tryb ładowania większą mocą. Zobaczcie, w tej chwili leci do samochodu między 1,1 a 1,2 kW. Czyli z taką mocą ta jednofazowa ładowareczka pracuje, co jest w sumie bardzo fajne, powiem Wam. Nie jest to szybkie ładowanie, wręcz bardzo, bardzo wolne, ale jednocześnie coś takiego jest dosyć fajnym rozwiązaniem, ponieważ po pierwsze, no właśnie nam się tutaj wyłączył ekran, więc ja uchylę sobie drzwi. O. No i słuchajcie, i właśnie ten mały prąd i ta niewielka moc, którą się ładuje ten samochód, spowoduje, że jak gdyby akumulator samochodowy, ten trakcyjny, bardzo ładnie będzie zbalansowany i wyrównany, będzie miał wyrównane napięcia, ponieważ baterie ładują się wolno. To jest właśnie istota takiej poprawy jakby jakości każdego ogniwa typu litowego. I teraz, słuchajcie, przejdę do ładowarki, zobaczę, czy naciskając ten przycisk, czy coś się zmieni, bo być może albo się wyłączy ładowanie, albo może zmienię prędkość tego ładowania. Także to też jest dla mnie interesujące, ale jeszcze jedna ważna rzecz, że przy tym niewielkim ładowaniu, które tu mam, przy niewielkiej mocy, bardzo fajnie by się tej ładowarki używało w sytuacji, w której na przykład musimy korzystać z jakiegoś zapasowego magazynu energii, takiego tymczasowego rozwiązania, prawda, takiego banku podrzędnego, że tak powiem, czy jak jeździmy z takimi akumulatorami czasami awaryjnie, to też byłoby to możliwe i mogłoby być ciekawym rozwiązaniem. Tu już się wyłączyło, słuchajcie, idę zatem wcisnąć przycisk na ładowarce.
No i teraz słuchajcie, zobaczcie, już 0,01 kWh widzę, że do samochodu weszło. Od 6 minut się ładuje. Także widać, że działa. Teraz sobie naciśniemy tutaj. Nie wiem, czy to coś w tej chwili spowoduje. Można przytrzymać. O! Aha, czyli jeżeli dłużej przytrzymamy, to zatrzymamy właśnie ładowanie samochodu. No to przytrzymajmy sobie dłużej.
I wygląda na to, nie wiem, czy się zatrzymało, chyba się nie zatrzymało, słuchajcie. Może jeszcze raz trzeba w tym momencie nacisnąć. O, czyli jak jest informacja, trzeba jeszcze raz przycisnąć i wtedy się ładowanie samochodu zatrzymuje. I z automatu ładowarka przestała migać, tylko zaczęła nam świecić światłem ciągłym. Czyli widzicie, działa. Teraz tak, wyświetliło się nawet finished, tak, charging. O, spróbujmy w takim razie jeszcze raz, słuchajcie, ładowanie rozpocząć. Zobaczymy, jak zacznie ta ładowarka migać. Pewnie trzeba przytrzymać, ale jeszcze raz zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jak się ładowało z tej jednej fazy, to mieliśmy napięcie, widzieliście, 220 V. W tej chwili jest 227, ponieważ, jak widzicie, no, nie ma obciążenia, więc z automatu napięcie nie spada, prawda? Czyli taka jednofazowa ładowarka, zobaczcie, już potrafi nam te 7 V napięcia obniżyć. Zaledwie przy tym 1 kW, prawda? Więc to już jest naprawdę dużo. Dobrze, przytrzymajmy zatem przycisk. Nie wiem, czy on teraz złapie. Może trzeba dłużej przytrzymać. Albo krótko może. To jest finished charging cały czas. Więc nie wiem, czy żeby uruchomić, trzeba wypiąć wtyczkę jeszcze raz wpiąć, czy po prostu wystarczy się posłużyć tym przyciskiem. Może dwa razy? Też chyba nie. Chyba trzeba wyjąć wtyczkę z samochodu i wtedy dopiero nam to się to ponownie uruchomi. Dobrze, wobec powyższego teraz powinna wtyczka wyjść bez żadnego problemu. I po ponownym wpięciu ładowarka się pewnie znowu uruchomi. Zaraz to sprawdzimy. Ja wypinam wtyczkę. Tak, bez problemu wtyczka wyszła. Na stacji nic się więcej w tej chwili nie zmieniło, jeżeli chodzi o parametry. Wpinamy zatem wtyczkę jeszcze raz i zobaczymy, jak się rozpocznie proces ładowania, bo tak, o, zegar się wyzerował, stacja pstryknęła, przekaźnik w stacji i jak widzicie, samochód ponownie zaczął się ładować. Czyli tak, podsumowując, ten przycisk służy tylko i wyłącznie do zaprzestania ładowania podczas pracy ładowarki, a żeby zacząć ładować, trzeba ponownie po prostu tą ładowarkę, tą wtyczkę wyjąć z samochodu i znów ją wpiąć. Tak widać, że działa, czyli dosyć prosty mechanizm, nie ma tu jakichś komplikacji w podłączeniu czy w uruchomieniu tej stacji.
Czyli moi drodzy, reasumując, ładowarka firmy DAOLAR jest bardzo fajnym, poręcznym rozwiązaniem, kompaktowym, niewielkiej mocy. Wiem, że ten producent ma również ładowarki trójfazowe i powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten design, ta obudowa. Wiem, że w wersji trójfazowej ona jest jeszcze większa, jest ładniejszy wyświetlacz i z wielką chęcią taką ładowarkę też bym dla Was przetestował. Dlatego mam nadzieję, że firma DAOLAR przyśle mi taką stację na testy, na próby, żeby Wam pokazać różnicę i ewentualnie potem pokazać również, jak ładować taki samochód
właśnie przy pomocy trzech faz, również przy pomocy złącza AC tego samego, czyli Type 2. Cóż, taki krótki materiał, ale myślę, że na start jest wystarczający. Jeżeli będziecie zainteresowani jakimiś szczegółami jeszcze tej ładowarki, to bardzo Was proszę o komentarze, napiszcie mi o tym, odpowiem oczywiście. W opisie będziecie mieć oczywiście link do sklepu producenta, gdzie możecie tę ładowarkę sobie zakupić. Nie jest ona naprawdę droga, więc nie jest to wielki problem, można spokojnie ją sobie nabyć za kilkaset złotych. Także ja mogę gorąco polecić, bo widzę, że porządnie wykonana, a to jest dzisiaj najważniejsze. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za to, że jesteście ze mną. Proszę o łapki w górę, jeśli się podobało, o subskrypcję, liczne komentarze i do następnego razu. Aha, uwaga, muszę Wam powiedzieć, bo pewnie nie wiecie, właśnie niedawno skończyliśmy montaż dużego magazynu, bardzo dużego magazynu i już na najbliższy piątek zapraszam Was na premierę tego filmu. Uwierzcie mi, naprawdę warto. Takiej instalacji nie widzieliście jeszcze na moim kanale i myślę, że nigdzie jej nie widzieliście, na żadnym kanale, bo jest naprawdę olbrzymia. Zapraszam bardzo serdecznie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!